Witam was w mojej serii z Call of Duty 4 Modern Warfare. No to zaczynamy grę. Okej. Gra naprawdę fajnie się prezentuje, bo gdy pierwszy raz na nią wchodziłem, to naprawdę fajnie było. Bo już ją troszeczkę przeszłem, ale wolałem ją przejść z wami let's play. Może przeszłem jedną rundę. Kurczę, jakieś lagi są. O nie, no. Może zaraz te lagi miną. O, minęły i wracają. Nie wiem czemu, no ale... Dobra. O, i już nie ma lagów. Nie no, naprawdę gierka bardzo fajnie się prezentuje. To znaczy teraz... Aha, dobra. To znaczy ja w tej grze raczej będę dużo, dużo mniej gadał, bo będę skupiony bardziej na grze. Dobra. Znaczy ja przechodziłem, jeśli przechodziłem, to zrobiłem tylko tą misję taką początkową i jedną. A tak to nie robiłem, bo pomyślałem, że z wami nagram. Okej, co to jest? O, pistolet, dobra. Dobra. Tutaj V, w arbuza. Dobra. Teraz musimy iść do kapitana Prince'a. Price'a, Prince'a, nie jak się czyta, który był w trójce. Pamiętam, że on tam nas zdradził po jakimś czasie i... Czy coś takiego, to znaczy myślę, że to my żeśmy go zdradzili. Tyle pamiętam. O, tam jest kapitan Prince. <clears throat> Dobra. Jakiś teścik będziemy przechodzić.
Postaramy się pobić ten rekord 19 sekund. Ale nie wiem, czy nam się to uda, bo raz jak to przechodziłem, to chyba tam rekord miałem 23. Dobra. No, to... Dobra, zjedziemy po linie. Tutaj teraz czwórka. Szybko. No tak, przeładuj teraz. Tutaj mamy do odczytu, jak graliśmy. Okej. Tutaj pamiętam z tego właśnie, że teraz... No i teraz idziemy na pierwszą misję. Tylko mam lagi takie przeczytanie, przepraszam, ale nie wiem, o co chodzi, bo tak w grze normalnie wszystko ok. Gdzie teraz będziemy? Nie wiem, gdzie będziemy, dobra. Omijamy to. Lecimy helikopterem. Cygaro. Płyniemy na ten statek. Kurde, sam siebie nie słyszę, troszeczkę sobie przyciszę. Dobra. Teraz. Nie będę wam opowiadać, co tu się dzieje, ale już robiłem tą misję pierwszą, a tak to innych nie robiłem. Dobra, zakładamy maskę i jazda. Dobra. Naprawdę, fabuła gry jest przepiękna. Tak samo jak i trójki. Dobra. Schody czyste. Pijany ziomek. Sobie pospali.
Zbijamy się. Tutaj zaraz będziemy mieli gości. Dobra, jednego mniej. Oj, schowam się lepiej. Dobra. Tam mamy nasz helikopter. Tutaj zaraz będzie fajna akcja z tym helikopterkiem. Teraz. O, patrzcie. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Teraz będziemy wchodzić do środka. Ja naprawdę, jak ją przechodziłem, tą misję, to efekty były ciekawe. W ogóle cała gra ma ciekawe efekty. Dobra. Dobra. No leć, leć. Teraz tutaj. Tu też czysto, schodźcie na dół. Tylko tutaj zrobię nam akcję. Gdzieś. No już. Dobra. Gdzie mi po celownik wchodzisz? Au, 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 au. Dobra. Dobra, idziemy. Dobra, musiałem zrobić szybkie cięcie, jeszcze zobaczyłem, jak długo nagrywamy. Nagrywamy jakieś 9 minut, zostało nam tak. Myślę, że 4-5 minutek pogram. Dobra. Teraz tutaj na dół schodzimy. To znaczy przejdę z wami chyba całą tą misję. Dobra. Jeśli mi się uda. Dobra, to jest czysto, no. Szybciutko. Au, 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 au. Gdzie mnie? No. No idź.
Kurde, czasami mi się lepiej gra pistoletem niż karabinem maszynowym. Dobra, szybko. No, wbijać do nich tam. Dobra, chodźcie. No. Fajnie by było, gdybym mógł nagrywać już ponad 15 minut. Dobra. No, wbijać, wbijać. O, i dostali od mojego granata. Przepraszam. Ja się tutaj z nimi pomęczę troszeczkę, niech oni sobie idą dalej. Dobra. No ładnie, jak wy ich pilnujecie, kurde. Dobrze. Dobra, do przodu, do przodu. Zostaw plecki. O, moja broń lepsza. No chodźcie. Teraz tutaj. Jeśli ten film będzie trwał ponad 15 minut, no to trudno. Zrobię go w partach, dodam jeszcze do tego drugą misję. Dobra, <clears throat> mogę już to zabrać? Bo tutaj trzeba zabrać ten telefon. Dobra. No chcę, ale nie mogę. Dobra. Jeśli nie czytaliście, to wam powiem, że zbliżają się do nas przeciwnicy. Dwa helikoptery. O właśnie, i tutaj zaraz będzie akcja fajna. Jeśli nie czytaliście, to teraz będzie statek tonął. O, widzicie, już się podnosi woda. No. No to chodź. A. Teraz fajne efekty są, tak widzicie już pewnie po kamerce tak przechyla. Naprawdę, naprawdę efekty są świetne. Dobra. Dobra, dobiegłem.
O, teraz ten kapitan rozmawia z osobą, która prowadzi ten samolot. O, szybko, szybko. Już jesteśmy bliziutko. Dobra, powinniśmy być. O, leci. Teraz będzie fajna akcja, jak ja będę skakał. Pach. Będę zjeżdżał na dół i on mi pomoże. O, widzicie, jak się już statek zapada. I to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć.